Dzisiaj będzie gra słynna. Jak ktoś żył w czasach starych pryków i jest starym prykiem dzisiaj, to na pewno widział tą grę. Bruce Lee! Bruce Lee! O, Bruce Lee polega na tym, tak wygląda. To jest gra, która normalnie miała taki klimat, nie wiadomo dlaczego, ale tak wygląda. Na Atari albo innych tam komputerach wygląda pewnie jakoś inaczej, ale tu wygląda tak. Jesteś Bruce'em Lee, czyli tym ludzikiem. O, i możesz skakać, skakać tylko tak do góry, i możesz się też kłaść. Patrz jak szybko, pyk, pyk, pyk. I możesz robić pyk, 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 pyk. I możesz robić tak, tak, i kopa, i kopa. A to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. I tego grubasa i pyk. Więc jest tu gruby i chudy. Wryj, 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 wryj. Niestety, no, całe, cały kunszt walki Bruce'a Lee polega na tym, że możesz robić tak, albo tak, tak i, i, i tak, i koniec. I, i grubas znowu wrócił. Ale możesz tak, patrz, tak, pod rząd. A i to jest, to jest coś. I tu jest gość z kijem. Chodzi z kijem, albo z krzyżem może. Nie, jednak z kijem. Może to być krzyż, wszystko jedno. Dobra, załóżmy, ten chodzi z krzyżem i o, i to jest najlepsze. O co tu chodzi? Żeby zebrać te lampiony, o to chodzi i zabić grubego też. Zabić grubego i zebrać wszystkie lampiony. Niestety jest nieskończona ilość tych grubych i chudych. Chudego w ryj. Jest bardzo proste, jak już wiesz jak. I teraz jest też pytanie ważne, co to jest to z lewej strony. Więc to jest kaktus, chyba. Możesz mu robić coś takiego. Nie wiem, co to robi. Dobra, gruby spadaj. Gruby też umie kopać. Ale gruby kopo, słabie, słabo kopie po prostu. Dobra, zbieram lampiony, zbieram lampiony, zbieram lampiony, zbieram. Yy, dźwięk. Dźwięk w tej grze no jest fenomenalny, dźwięk jednobitowy i pyk, i kop, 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 kop. Więc ogólnie dosyć prosta gra. Jak już opanujesz meandry tej gry, to wiesz, że musisz tylko trzymać klawisz w prawo i fire, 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 fire. No. No i drabinki oczywiście, i skaczesz sobie po drabinkach i jedziesz. Bruce Lee wciąga nie wiadomo dlaczego. Jak jasna cholera wciąga, dlatego, że może grafika jest fajna czy coś. Grafika jest prosta, ale jest bardzo ładna, patrz. I, i kolory są dobrze zrobione. To jest taka jedna z pierwszych, nie wiem, co to jest, platformówka czy tam coś. Kiedyś się nikt nie przejmował tym, jaki to jest gatunek gry. No gra tam, srał pies gatunek. Jest gra, gra, no gra jest. Nie? Teraz też musi być określony gatunek, bo inaczej się no nie sprzeda, po prostu no, no nie ma. Gra bez gatunku to, to nie ma tego czegoś takiego już dzisiaj. To nie te czasy, stary. Dobra, idź, spadaj gościu, nie bij mnie. Gruby na mnie leci. A, dawaj grubego. I chudego. I cyk. I cyk. Właściwie nie wiadomo, po co oni tak przychodzą. Tak naprawdę to ich się tak łatwo zabija, że mogłoby ich w ogóle... Kurde, spadam jak liść. Że mogłoby ich w ogóle nie być. Tych No, idź mi stąd, idź mi stąd, też mi stąd. Przeszkadzają, przeszkadzają. Spadaj na dół, na dół. Leci, dobra. Pyk. I jest, zebrałem wszystkie lampiony i na ten moment czekaliśmy całą grę. Yy, na ten moment. Aha, jeszcze tutaj chciałem powiedzieć coś o scenerii. Więc to jest kaktus, a na dole jest hipopotam. Koniec. Koniec. A, wygrał ze mną! To są najbardziej ekscytujące momenty, kiedy gruby atakuje. I ja atakuję jednocześnie i teraz pytanie, kto kogo pierwszy kopnie. O, widzicie, co się stało? Otworzyła się tutaj zapadnia, scena. Spadłem. No i tu mamy dopiero. I tutaj już od razu jest plus, a już myślałem, że nie będzie chudego i grubego. A, bije mnie w ryj. Spadaj! Jaki się zrobił w ogóle? A, nie, nie, nie! I zabił mnie. I jak się zabija, to jest jedna z niższych muzyczek, czyli tu du du tu du du. Za mną już nie poleci pewnie. Yy, też pytanie jest oczywiste, co to tu lata? Jakiś prąd czy coś? O, prąd zabija, zabija. Grubego, chudego zabija, każdego zabija. No i to jest plus. No i ogólnie se grasz, jedziesz. Fabuła, ja powiem, że jest liniowa dosyć. Liniowa jest tak. I są też miecze, patrz, wszystko jest miecze, jak w filmie. To jest dokładnie tak jak w filmie. Niestety nie wiadomo w jakim, nie podali, ale jakimś z Bruce'em Lee filmie. A, gonią mnie, nie będę się z wami bił. Umierajcie. Na miecze, na miecze. Kurde. A, wciągło go. A, do góry, do góry. Do góry, do góry. No idź gruby, idź gruby. Gruby, na mydło, no mydłem go, mydłem go, na deskę, nie? Nic nie da się. Nie tak łatwo, spinamy się. Idę na grubego, na grubego, idź po grubego, daj mu w ryj. W ryj mu, kopnij go, zrzuć go, zrzuć go. Na, na miecza. Na miecza. Zobaczymy, czy gruby wyjdzie na miecze na górę, czy jest idiotą kompletnym, czy nie. Oczywiście, że jest idiotą. I poszedł. Dał się, po prostu się zabił. No tak, no po co mu tam życie, życie, co za tam życie. Jakieś miecze na górze, a idę zobaczę, co to za miecz. I nagle się tak nadziewasz na miecz. Aaaa, nadziałam się. I w ogóle co to jest to ten strumień czegoś? Strumień kropek. Strumień kropek chcecie na miecze wrzucić. No i znowu lampiony. Po co zbieram też te lampiony? Też nie wiadomo. O, krzak! Krzak. Tu chyba jest krzak, tak. Widzicie? Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Może nawet przejdę cały, ale nie będę, bo to jest, ta gra też jest jak pierd, czyli że własny nie śmierdzi, ale nie ma co wąchać cudzego, nie? To jest trochę nudne. Na dół. Nie da się. Nie da się. Skaczemy. Aaaa! Zabiłem się. Eee... Niestety. Eee... Bum. Dobra, jest, dobra jest. A i teraz tędy. Więc mówię, jest strasznie... O, mysza. Tutaj chodzi mysza. To jest dosyć ciekawe, interesujące, prawda? Jest dywanik zielony. Leżę, leżę. A, podskoczyłem. Leżę, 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 leżę. Trening, trening, do góry. A, i leżę, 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 leżę. I do góry. I lata mysza. Oczywiście jak dotknę myszy, to mnie zabije. To jest jakaś super mysza. O, prawda. I to jest zaskoczenie. Tego się nikt nie spodziewał w grze. Mysza biegnie w drugą stronę. Nie wiadomo, Czemu? I co to za mysza? Jak ja mam stąd wyjść? Aha, na górze strumień kropek. Więc mamy podobne ciągle elementy, czyli strumienie kropek. Eee, te hipopotamy, jakieś coś tu skacze. Więc ogólnie jak się raz przejdzie, to już potem trochę nudne jest i gra się dla samego klimatu, albo żeby pobijać rekord. Rekord, nie wiem, czegoś rekord. Na przykład jak długo możesz w to grać. Ale kiedyś w czasach, z dawnych, starożytnych czasach to grało się w to godzinami. No właściwie to tak z godzinę. Potem się już zrobiło nudne. A i zabija mnie mysza. Nie, to jest wstyd. Zabija mnie mysza. Dobra, zabij mnie mysza. No zabij mnie! No zabij! Zabij mnie! A, goni! Dobra, przeżyłem. Jeszcze zobaczę, co jest tam. Tam, tam coś musi być. Chodź do góry. Do góry. I, o, o to, o, jak się tutaj... O ja, lecę i mysza. Trzeba dokładnie wymierzyć, nie? To nie takie proste. A co się stało? Aha. A, mysza! I po zabawie, koniec Bruce'a Lee. Bruce Lee nie przeżył. Nie doszedł. Cały sens chodzenia Bruce'a Lee gdzieś tam po kazamatach, jakichś, po jakichś dziwnych pomieszczeniach z mieczami czy czymś jest bez sensu w ogóle. No i większość gier jest w ogóle bez sensu, ale gry nie muszą mieć jakiegoś sensu szczególnego, żeby były fajne. Aha, o ja nie powiedziałem jeszcze najważniejszego na sam koniec, że możesz grać drugim gościem, że patrz, ty jesteś tym gościem Bruce'em Lee, a drugi kolega twój, co przyszedł znajomy, może grać tym grubym. No niestety ustawiłem te same klawisze i teraz będą robić to samo. I on ci przeszkadza i to już jest dużo lepsze, bo to już nie jest tak łatwo. O patrz, bo gruby może cię... Dawaj go, gruby, gruby, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Masz tylko dwa ciosy, ale zabij Bruce'a. Zabij Bruce'a! Zabij go! No nie tego ma... O, wszyscy w trójkę się mogą lać między sobą. O, tego nie wiedziałem. Gruby! Zabij Bruce'a. Aż kurde, co za chamstwo. O, dostał! Bardzo dobrze. Dobrze mu tak. Nigdy go nie lubiłem. Dawaj go. Dobra, lubiłem go, wszyscy go kochali. No, trzy razy dostał w ryj i już po zabawie. No. I ta gra znowu ma sens. Jak widzę, było jednak dużo gier starych pryków, w których można było grać na dwie osoby albo więcej. Ale ta, ten Bruce Lee to już jest za trudny, bo, bo z grubym to już nie zbierzesz tych wszystkich lampionów. A czy gruby może zebrać twoje lampiony za ciebie w ogóle? Gruby, bierz lampion. Nie może, nie może. Ale będzie tu stał i ci przeszkadzać będzie. Musisz go zabić przy każdym jednym lampionie. I w ogóle każda plansza się staje jak męka, bo jak jest ktoś, kto dobrze walczy, no to nie masz szans. Chociaż w sumie jak gruby jest taki wolny, to, to trudno mu będzie ci przeszkodzić. Dobrze to tak zrobię jednak, dobrali go. Albo może ci pomagać, może zabijać tego małego na przykład. To, to wtedy jest łatwiej. No. Taki sprytny. Taka sprytna sprawa. I w ryj, i w ryj, i w ryj. W ryj.